Czołem czołgiści, ja jestem Arhenox, a dzisiaj przychodzę na kanał z filmem o Shermanie Callioppe, czyli o T trzydzieści cztery Callioppe, tak w oryginalnej nazwie bardziej. Jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapę w górę, no i suba, bo to będzie bardzo motywowało. I dzisiaj go trochę omówię, bo ten czołg dostali gracze, którzy ukończyli wszystkie sześć sezonów. To się tam rok temu zaczęło to wszystko, ta misja właśnie na T trzydzieści cztery Callioppe. To powiem wam szczerze, może to nie jest jakiś O P czołg, ten Callioppe, ale Sherman, który naprawdę ma coś ciekawego, bo ma wyrzutnię rakiet, to jest chyba pierwszy czołg, tak pierwszy czołg z wyrzutnią rakiet na drugiej wojnie światowej. Nie wiem, może kiedyś będą wie-, jeszcze więcej takich czołgów będzie na drugiej wojnie. To mam nadzieję, że naprawdę film wam się spodoba, bo na razie nagrywam to jako w, w ramie wstępu to nagrywam. Ale mam naprawdę nadzieję, że film się spodoba, no i będziecie chcieli ten film bardzo ciekawy obejrzeć, no to widzimy się za chwilę. No i właśnie teraz przejdę do omówienia Callioppe. Powiem wam szczerze, może to jest Sherman szóstego tieru, dla mnie to powinna być piątka, bo ten czołg z, to prawda z takim działem, które wali po sto dziesięć, na ósemkach nic nie wywojuje, może jedynie na czołgach papierowych. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę ten Sherman Callioppe jest dla mnie naprawdę bardzo fajnym czołgiem. Może nie na ósemki, ale na swoje tiery naprawdę może p-, powymiatać. Powiem wam szczerze, ten czołg ma parametry zero trzydzieści trzy celność, yy, wtedy te rakiety są strasznie niecelne, ale celność działa nawet ma spoko, chyba zero trzydzieści dwa, bo ja w załogę mam i na nim wyposażenie dane. Spokojnie, bo mam na nim dane chyba wentylację, stabę i wentylację, stabę, no i mam dane optykę na nim, chyba mi się nie myli, tak, mam dane te wyposażenie, co powiedziałem. Wentylację, stabę, no i optykę, bo ten czołg tam, ja nim bardziej gram jako też pod spota właśnie Calliopim. I powiem wam szczerze, że może to nie jest jakaś O P maszyna, jak mówiłem na wstępie, ale na swoje tiery, bo na ósemkach te rakiety w ogóle gówno zrobią ósemką, jedynie od tyłu może coś zrobią, a jak są jakieś twarde ósemki, to te rakiety nic nie zrobią naprawdę ósemką. No to trochę są słabe rakiety, ale jak na jakieś miękiszony trafi właśnie ten Callioppe, to naprawdę potrafi coś zadać. Pancerza ten Sherman, no może coś tam ma, ale niezbyt dużo, bo jedynie tam ma do stu dwudziestu jeden milimetrów pancerza, to to jest strasznie mało, jak na szóstkę.
Bo są twardsze wersje Shermana jak Thunderbolt i, i Sherman Jumbo, ale to nie porównywuję, nie porównywuję do tego, bo to jest Sherman z mniejszym działem niż tamte Shermany inne. Pociski mają prędkość te zwykłe siedemset, maksymalna prędkość pocisku osiemset osiemdziesiąt dwa albo sześćset, osiemset piętnaście na goldzie. No to trochę pocisków, trochę no mają słabe pociski te prędkość, ale wiadomo, to jest szósty tier, no i dlatego mają takie parametry te pociski. Mniejszą trochę, małą trochę prędkość, ale nawet tam nie, nie aż taką złą. Powiem wam szczerze, że dla mnie to jest pojazd, który ja polubiłem. Może to jest tylko moje zdanie, ale ja ten pojazd polubiłem, bo ogólnie lubię Shermany, mam dużą kolekcję Sherman, dużą kolekcję Shermanów w garażu. Mam prawie wszystkie Shermany, nawet y, Revaroriza mam. Powiem wam szczerze, że zaraz przejdę do bitwy, widzimy się już za chwilę. No i właśnie jestem teraz w bitewce na mapie Lakeville, losowanie na szóstki. Tak, losowanie na szóstki. Powiem wam szczerze, że ten pojazd nadaje się jedynie na szóstki, na ósemki też tam może dać radę, ale jedynie jak się pojedzie jakoś tam za zasłoną ósemek albo ten, jakieś tam papierowe ósemki da radę tym działem przebić, bo naprawdę uwierzcie mi, że te rakiety i te działo praktycznie ósemek nie przebijają tych twardszych, bo to jest Sherman jakby z piątego tieru, ale dany na szósty tier, to jest logika Wargaming, ale powiem szczerze, że na szóstki ten pojazd mi się podoba, naprawdę, ja ten pojazd naprawdę uwielbiam na szóstych tierach, bo to jest pojazd, który naprawdę daje radę, naprawdę daje radę na swoich tierach. Powiem wam szczerze, że ten pojazd no omówiłem, teraz w bitwie nie będę tak go omawiał, bo powiem wam szczerze, że ja nagrywam ten film po, po, po prostu z przyjazdu od fryzjera i zjadłem kebaba, nie wiem po co to mówię, ale byłem u fryzjera i właśnie zjadłem na obiad sobie kepsa porządnego i właśnie po, sobie usiadłem do nagrywania tego filmu, bo wpadłem na pomysł nagrania filmu o Calliope. Ta bitwa chyba jest z dwóch tygodni albo z trzech, ale postanowiłem właśnie sobie teraz nagrać ten film, bo powiedziałem sobie, a nagram sobie film o Calliope i sobie nagrałem, sobie nagram film o tym Shermanie, bo ta maszyna jest naprawdę ciekawa. Dla mnie naprawdę pecetowcy no mogą nas pozazdrościć, bo oni tam nie mają zimnej wojny, ani nie mają Shermana Calliope z rakietami, to mogą nam pecetowcy pozazdrościć jedynie tego T trzydzieści cztery Calliope Shermana tak na łamane, bo to jest Sherman z wyrzutnią rakiet. Naprawdę pecetowcy mogą nam jedynie pozazdrościć takich pojazdów. No ja no, którzy powiedzą, że dobrze tam nie ma, bo to byłoby tak toksyczne, że kurde by gracze przestali grać już w WOTA, ale już teraz chyba bardziej to widzę w bitwach Callioppe, ale coraz bardziej mniej te pojazdy są w bitwach, ale pojazd nie jest aż tak tragiczny, bo rakiety nie są, to nie są naprowadzane rakiety jak na zimnej wojnie. Są rakiety po prostu z wyrzutni, nie są naprowadzane, to trochę słabo, ale wiadomo, że oni nie mogli zrobić naprowadzanych rakiet, bo to by było naprawdę już przegięcie pały, za przeproszeniem. No ale powiem szczerze, że takie czołgi na konsolach, dużo, do czołga, dużo czołgów na konsoli jest, których nie ma na pececie i mają jakieś tam mechaniki inne. Naprawdę to powiem szczerze, że naprawdę Sherman Callioppe to jest moim zdaniem dobry pojazd, ale jedynie na swoim poziomie, tak jedynie na swoich tierach ten czołg daje radę, bo na szóstkach może naprawdę powymiatać, a na ósemkach już niestety staje się trochę pojazdem paździerz-, paździerzowym, naprawdę paździerzem totalnym na ósemkach się staje ten Sherman, ale nic, ten pojazd jest dobry na swoich tierach, bo naprawdę ja Shermany ogólnie lubię i może dlatego go polubiłem, bo ja dużo Shermanami grałem. Dużo Shermanami się grało, jak się szło do linii, do Pattona i do S T sto dziesięć piątki, to naprawdę dużo się grało właśnie Shermanami, te jedynkami heavy i różnymi takimi czołgami. Naprawdę na mnie Sherman to Sherman, naprawdę pojazd spoko, naprawdę go uwielbiam. I powiem wam szczerze, że jeżeli będziecie chcieli też, też omówienie Chiri, bo mam też bitwy nagrane na siódemce japońskiej, bo ro-, właśnie aktualnie robię linię do S T B jeden, jestem właśnie na S T A jeden, jestem, idę właśnie teraz do dziewiątki, no może za niedługo nagram film o Chiri, o siódemce japońskiej. To naprawdę mam nadzieję, że będziecie chcieli film o Chiri, bo to jest też ciekawy pojazd siódmego tieru. Ogólnie chcę coś powiedzieć, że jak będę trochę gadał niewyraźnie albo ten, to sorry, ale nagrywam sobie film na, na szybko i żeby to było tak fajnie zmontowane. Fajnie tam dodam muzykę, jak będę to montował bardziej. Właśnie powiem, jak to, się, to jest dobre, jakby się zrobił taki Pluton Callioppe i tak się wyjechało na kogoś i tak się wystrzelało te wszystkie rakiety, to naprawdę to by, by tak komicznie wyglądało, bo wszystkie rakiety lecą na jeden czołg. Naprawdę to by nawet fajnie <laughs> wyglądało. Naprawdę tak bardzo fajnie, ale trochę śmiesznie to by wyglądało.
To mam nadzieję, że film wam się spodoba, no i, i zostawicie pod tym filmem ileś tam łapek w górę, już tam nie żebram, bo naprawdę zostawicie na pewno dużo łapek w górę pod tym filmem. To mam nadzieję, że film wam się spodoba, no i zostawicie tak dużo łapek w górę pod tym filmem, bo naprawdę się bardzo staram. Montuję te filmy czasami po dziesięć piętnaście minut. To zostawcie tak pod tym filmem, nie wiem, maksymalnie z piętnaście łapek w górę, albo chociaż te dziewięć dziesięć łapek, bo wtedy pojawi się następny film na moim kanale po prostu z omówienia kolejnego pojazdu, jaki będzie Chili, bo będę chciał omówić Chili. To mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ja was teraz zostawię z końcówką tej bitewki. Ja się wami będę żegnał. Do usłyszenia. Czołgiem.